Powiem Wam trzy słowa o naszej kiełbasie królewskiej, królewskiej suchej. E, pamiętam początki, jak żeśmy robili samą królewską, taką prosto z wędzarni. E, nasi klienci mówią: Jacek, podsuszyłbyś nam tą kiełbasę, bo w domu nie wytrzymuje czasu, po prostu zostaje tak szybko zjedzona. Bardzo, bardzo ciekawa. To, że ona wygląda bardzo podobnie do krakowskiej, różnego typu, które Państwo gdzieś widują na swojej drodze. Zdecydowanie w środku ma lepszą moc, jeżeli chodzi o przyprawy, które nawet tutaj się przybijają przez tą osłonkę. A przyprawy są proste: czosnek i pieprz i duże, bardzo duże kawałki szynki i schabu. Zachęcam do spróbowania i do zobaczenia. Cześć.